A, znalazłam, znalazłam! O, znalazłaś go? Nie. A, przypomniałam sobie. Ha, tak! O. Tak, mówią, że pieniądze nie śmierdzą. Ha, co byście chciały? Czekoladę. Wyszło 2,50. Mamy tylko $2. A. Tyle wystarczy? Ha. Tak! Tak. A chwila. Musimy rozkoszować się tą chwilą. A. Dobrze, starczy tego. O. Wow. Anielo. Co? Mamy bilet do bogatej szkoły. A. Ale tylko jeden. Tak? I wiem, jak możemy pójść razem. Za mną. A zjadłaś wszystko, Anielo. No to chodźmy.
Stój! Biedni nie mają wstępu.
Ale... Chwileczkę. O.
Jest.
Jestem Aniela, wasz nowy uczeń. Proszę.
Jesteś trochę za biedna jak na nowego ucznia. Dobra, wchodź.
Ha. No, to teraz ja. Oto mój bilet.
Co to ma... Ale ty po prostu...
Ja? Ja co? Jestem waszą nową uczennicą, Krysia.
Aha, bardzo dziwne. No dobra, wejdź. Muszę jechać na urlop.
<laughs> Gratulacje, siostro. Teraz idziemy do najbogatszej szkoły. Tak. Szkoda, że nie widziałaś twarzy ochroniarza. <laughs> Ojej. Myślę, że kogoś wyrzucą. I wcale nie jest mi przykro. <laughs> Ups. No, no, kogo my tu mamy? Intruzów.
Tak, tak.
Biedni nie mogą uczyć się w naszej szkole, zwłaszcza bez biletu.
Tak, tak.
Opuśćcie naszą szkołę.
Dobrze, rozumiem, odchodzę.
Tak, tak. Co to ja mówiłam? Wybacz nam, proszę. Naprawdę chcemy iść do waszej szkoły. Obiecujemy, że będziemy się zachowywać. I pójdziemy na wszystkie lekcje. Udowodnimy ci, że możemy się tu uczyć. Jesteśmy tego warte.
Proszę.
Proszę. Ach, dobrze, dość.
Ktoś musi wytrzeć tablicę po lekcjach.
Co?
Nie pasujecie tutaj.
Wyrzuć je!
Pani Elko!
To okropne!
Tak, tak!
Nie rozumiem, co robi ta dyrektorka.
Co jeśli chorują na jakieś paskudztwo?
I zarazimy się od nich ubóstwem! Albo czymś gorszym!
Co się stało? Stało się coś strasznego, pani Klaudio. Skończyły się pieniądze?
Nie, jest jeszcze gorzej.
Jeszcze gorzej.
Mamy w szkole nowych uczniów!
Tak!
Ha, to wszystko? Nie rozumiesz, to żebraczki. To okropne, ale to tylko nowi uczniowie.
Biedni uczniowie!
Biedni uczniowie. I co z tego, że są biedne? Tyle wystarczy. Usiądźcie, rozpoczynamy lekcję. Ha, co z tego? Jak ona może mówić w ten sposób?
Mam nadzieję, że trafią na kosz na śmieci i tam zostaną. <laughs>
Przepraszam, pani Klaudio, mogę? A, jesteście nowe. Tak, tak. Wejdźcie, siadajcie i nie spóźniajcie się więcej. To ma się uczyć z nami. Mogłabyś odłożyć torebkę? Nie. To moje miejsce na torebkę. Twoja torebka zmieści się też na twoim siedzeniu. Nie, nie musisz tego robić. Wiem, gdzie usiądę. Ha.
Co ona robi?
Nie wiem, ale wygląda dziwnie.
Jestem gotowa. Cóż, zacznijmy, skoro wszyscy są gotowi. Tematem naszej lekcji są funkcje. Ha, i tak wie, że jej miejsce jest w koszu. <laughs> Nie zwracaj na nią uwagi, Anielo. Dobrze, masz rację, nie będę. Anielo, słuchaj, mamy tu całe $100. Tak, masz rację.
Żebraczki!
Przegrywy. Ha!
Smrody!
Nie pasujecie tutaj. Po prostu posłuchaj nowego tematu. Funkcją jest... To nie my. To nie my. Mam tego dosyć. Melciu, odłóż torbę. Anielo, siadaj przy ławce. Co? To moja ławka! Już nie. I koniec tematu. Ha! Zrobię wszystko, by wywalić was z tej szkoły. Melciu? Cisza. Słuchajcie nowego tematu. To koniec lekcji. Ale za takie zachowanie będziecie mieli test na nowy temat. Nie spóźnijcie się.
To wszystko przez was, smrodów!
Czekaj na mnie, Anielo. Ech, teraz zabrały mi moją ławkę. A potem co? Życie? Ech.
O, zbytnio dramatyzujesz. Poćwicz i nie marudź.
Ech. Tak, masz rację i... Gdzie jest Poldek? Cóż, nie mogę się uspokoić. Muszę coś zrobić.
Aha, co ty chcesz zrobić?
Zapłacę im pieniądze i odejdą.
A myślisz, że pieniądze wystarczą?
Tak, masz rację. Potrzebujemy czegoś mocniejszego. A może...
Postradałaś rozum?
Tak, to przesada. A, mam wszystko zaplanowane. Najpierw pozbędę się jednej, a wtedy druga sama odejdzie. Finito.
Będę udawał, że nic nie słyszałem.
Idziesz, Anielo? Już idę, siostro. Ech. Zaczynam lubić tę szkołę. Hej, dokąd idziesz? Chwila! Halo, chodź tutaj. Ha, zajmę się tobą. O. Jedna padła. No to została jeszcze jedna. Skończyłam. No, cóż, po co mnie wołałaś, skoro poszłaś beze mnie? A. Ha, ale z ciebie sportowiec.
Czemu jesteś tak uchachana?
Nic, właśnie pozbyłam się problemu.
Przerażasz mnie, Melciu.
Ha, nie martw się. Właśnie zamknęłam jedną kujonkę w magazynie.
Co?
Ani słowa więcej. Rozumiesz? Gdzie jest twoja siostra? O, a może już została wyrzucona? <laughs>
<laughs>
Musi gdzieś tu być. Jeśli nic jej nie zrobiłaś.
Dobra, ustawcie się szybko i zaczynajmy. Edwardzie! Jestem tutaj. Melciu?
Tutaj.
Anielo?
Tu.
Została Krysia.
Otwórzcie! Pomocy!
Krysiu?
Tu!
No, to zaczynajmy.
Panie Ryśku, ale Krysia...
Rozmawia! Będziesz pierwsza, Melciu. Pokaż wszystkim, jak należy to zrobić. Aha, dobra robota. Jesteś następny, Edwardzie. Nie, nie chcę. Bez gadania.
Rozumiem. Anielo, wyjdź. Nienawidzę zajęć na siłowni.
Nienawidzę drzwi. A, jestem tutaj. Ratunku!
Dobra robota, Anielo. Krysiu, szykuj się.
Jestem właśnie tu.
Cieszę się, zaczynaj. Skończyłem ćwiczenie. A jeszcze tylko trochę.
Ach, dałam plamę. Zacznę od nowa. Czy możemy już iść?
Tak, Anielo, a Krysia ma jeszcze jedną serię.
Dam radę. I raz, i dwa. To zadziałało. Powinnam po prostu obliczyć siłę ciosu. To boli. I obliczyć poziom bólu. Aha, zaraz się rozpocznie. Muszę coś z tym zrobić.
99, 100. Dobra robota.
Fuj, musimy natychmiast wytrzeć podłogę.
Lub postawić znak. Ostrożnie, mokra podłoga.
<laughs> Tak, zdążyłam na czas. Wszystko gra, Anielo. Zobacz, kto tu jest. Myślałam, że spodoba ci się ten mały pokój, bo wygląda jak twój dom.
<laughs> Koniec zajęć.
<laughs>
Krysia i Aniela dostają dziś plusy.
Wow, super! O,
Nie chcecie dołączyć do drużyny piłkarskiej?
może później. Skąd wzięły się te dobre oceny? Przecież jesteśmy bogaci, a Krysi nie było całą lekcję.
<laughs> To świetny żart, Melciu.
To nie żart! Daj im od razu mierne.
A jestem nauczycielem i ja decyduję. I dostajesz jedynkę za swoje zachowanie.
Co? Jak śmiesz?
Wiesz co? Zmieniłem zdanie. Jedynka.
Złożę skargę.
Melciu, nie bądź taka. Ja też nie zrobiłem ani jednego pociągnięcia, ale dali mi piątkę. To niesprawiedliwe.
Nie mogę teraz z tobą rozmawiać. Idź sobie.
Ale jesteśmy wredni. Do widzenia.
Nie wiem, jak to zrobiłaś, Anielo, ale mamy piątkę. Po prostu bardzo cię kocham. Ale chyba potrzebujesz prysznica. Wykułaś wszystko, Anielo? Tak. Nie możemy oblać tego testu, wiesz o tym. Inaczej zostaniemy wyrzucone. Wow. Czy ty mnie w ogóle słuchasz? Nawet o tym nie myśl. O, proszę, proszę. Nie. Ale to jest moje marzenie. Wiesz, jak dobrze tańczę.
Nie. Mamy ważny test z historii. I tak nie zdam testu, bo niczego nie umiem. A ja niczego nie słyszę. Siostrzyczko, proszę, proszę. Dobrze, ale jak zdasz test? Myślałam, że możesz napisać go za mnie. A co jeśli nas złapią? I tak tego nie zrobię. Zrobisz? Zobacz, co za miernoty.
I pachną jeszcze gorzej.
Nawet nasze śmietniki lepiej pachną.
Fuj!
Fuj.
Chyba musimy iść.
Fuj.
Fuj.
Czy my śmierdzimy?
Tak.
Chodź, masz konkurs, na który musisz się przygotować.
Tak.
Ha. Dobrze, masz rację. Co? Zamierzasz wziąć udział w pokazie talentów? <laughs> Tak, a dlaczego nie? Nie licz na to. W tej szkole jest tylko jeden utalentowany człowiek. To ja, a ty możesz się co najwyżej zbłaźnić. A ty? A ja co? Zapomniałaś, że mamy dziś test z historii. <laughs> Dziewczyny, spokojnie. Idziemy? Anielo? A co mnie obchodzi jakiś test? Każdą ocenę można kupić. O tak. Nie wiesz, czym są pieniądze. Zapomniałam. Zobaczymy, czy twoje pieniądze pomogą ci wygrać. Wątpisz we mnie.
Tak, ona jest najlepsza.
Nikt jej nigdy nie pobił.
Nie, nie spodziewamy się wygranej. A właśnie, że tak. Nie wyjdę bez pierwszego miejsca. To się jeszcze okaże. Chodźmy, chłopcy. Chwila. Jesteś lepsza niż ona. Dobrze. Masz rację, chodźmy. Ach, spokojnie. Dam sobie radę.
Nadal tu jesteś?
Moi rodzice nie pozwolą nam się uczyć.
Wyjdź już stąd.
Marzyłam o pójściu do tej szkoły i nie dam się po prostu wyrzucić. Pospieszcie się i idźcie na swoje miejsca. Krysiu, gdzie jest twoja siostra? Ona... Gdzie ona jest? Nie przyszła. Ha. Nie widzę jej. Ona poszła do toalety. Boli ją brzuch. Więc przegapi egzamin końcowy. Nie, nie, nie ma mowy, żeby przegapiła test. Jakoś jej pójdzie. Dobrze, nie traćmy czasu. Zdejmijcie wszystko inne z ławek i zaczynamy.
Mówisz, że nie przyjdzie?
A co z pokazem talentów?
A może zdecydowała się to pominąć?
Ale jeśli pominie test, na pewno zostanie wyrzucona.
Tak.
Cisza. Siądźcie i zaczynajcie. Uff, zrobię sobie drzemkę.
Ej, powinniśmy jej powiedzieć, że Aniela nie przyjdzie? Nieźle. Wtedy te żebraczki natychmiast zostaną wyrzucone.
O nie, tylko nie to. Co byście chcieli?
Ale wiesz, że nasze milczenie kosztuje.
Nie mam pieniędzy.
Ha, więc pani Klaudia się dowie.
Nie. Chwila, może rozwiążę testy za was.
Nawet mnie nie dotykaj. Dobrze, spokojnie. W porządku, rozwiąż test za nas.
I nic nie powiecie.
Nie.
Ale tylko dlatego, że jesteśmy mili.
Mhm.
Teraz możemy odpocząć.
Podczas gdy ta żebraczka rozwiązuje wszystko za nas.
Haha, jaka szkoda. I nadal ma nadzieję, że wygra. Przykre.
Dziękuję ci, Anielo. Chciałbym zaprosić na scenę Melcie. Nadeszła pora ogłosić zwycięzcę.
A nawet przez chwilę wierzyłam, że możesz wygrać. Żebraczko. Jeszcze raz mnie tak nazwiesz i co mi zrobisz?
A najbardziej utalentowanym uczniem jest Aniela!
A?
To trofeum jest twoje.
I jak to jest być pokonanym przez żebraczkę? A. Dziękuję. To było bardzo miłe. Ale muszę lecieć. Ciii.
Co?
Dobrze. Oddajcie testy. Jak twój żołądek? A, dziękuję. Dużo lepiej. Miło to słyszeć. Gratulacje, siostro. Ha.
Tak nie może być.
Gotowe. Wszyscy dostajecie piątki. Poza tobą, Melciu. Ty dostałaś jedynkę. Musiałaś coś pomylić. No tak, oczywiście. Koniec lekcji. Możecie wychodzić. Do widzenia. Widzicie, żebraczki? Pieniądze rozwiązują wszystko. <laughs>
Melciu!
Chwila!
Dziękuję, siostro. Nie wiem, co bym bez ciebie zrobiła. No, to nic takiego. A ty masz puchar. O, spójrz, Anielo. Jesteś na tablicy szkolnych talentów. Ha! Chodźmy na lekcję. Chodź, bo się spóźnimy.
Jestem biedna. Jestem Aniela. Mam dość tych bliźniaczek. Nie zasługuję na to, by być ze mną na tej samej tablicy. Skoro nie chcesz po dobroci, to rozwiążemy to inaczej. Chłopcy! Dobrze, możemy iść. A teraz pójdę do łazienki, a potem na zajęcia. Spoko. Rozumiecie?
Tak.
I bądźcie twardzi. Muszą na zawsze opuścić tę szkołę. <laughs> Co tak sterczycie? Mam znaleźć kogoś innego?
Nie.
O, hej, mogę wam jakoś pomóc?
Żebraczko! Co ty tu robisz?
Fuj! Śmierdzisz biedą!
To twoje miejsce!
Żebraczki!
Przestańcie, puszczaj!
Zabierz siostrę i wynoś się ze szkoły! Teraz na pewno je wywalą.
Cóż, biedna dziewczynko, chcesz więcej?
Dokładnie.
Chwila! Kumam! Musimy iść!
Nic ci nie jest, Krysiu? Nie, jestem cała. Dziękuję, siostro. Jesteście takimi głupolami.
Melciu, ale nie myśleliśmy!
Wy nigdy nie myślicie.
Sorki!
Oddajcie kasę. Muszę wszystko robić sama.
Nie będę się zabierać za ten babski biznes.
Dobra, chodź na lekcję. Cześć!
Sałatka, co?
Dziękuję.
Jak zwykle na diecie. Panno Melciu? Tak, tak, oczywiście. Ach, nic nie zostało. Ha. Dziewczęta, nie ma już nic. Proszę. Mhm. O, aha. Jestem taka głodna. Patrz na to, ta obrzydliwa Melcia się obżera. Chciałabym, żeby ktoś zabrał jej te hamburgery. O, mówisz masz. A, chwila. Mogłybyśmy być za to wyrzucone. Tak, masz rację. Potrzebujemy planu. Aha. Czy to dobry plan? Najlepszy. Proszę, bez zbrodni.
Voila! Ale Halloween już się skończyło. Ach, to mój plan. Proszę bardzo, to jest dla ciebie. Ty siadaj tam. Spoko. Witam, panno Melciu. Kim jesteś? Jestem zajęta. Jestem twoim osobistym ekspertem od burgerów. Ekspert od burgerów? Tak, muszę sprawdzić wszystkie twoje burgery, bo zasługujesz na najlepsze. To prawda. Mów dalej. Ten jest zbyt miękki. A ten... Nie, sam tłuszcz. Ten jest za mały. <laughs> Ten jest w porządku. To idealny burger. Ach, dziękuję. Merci. Co mam teraz zrobić? Co ty tam masz?
Sałatka.
Czy nie jest genialna?
Zwyczajna.
Daj mi to. Tylko nie przyjmuj ekspertów od sałatek, bo niczego nie zjem.
Ostatnio zachowujesz się trochę dziwnie. Dobra, zjem gdzie indziej.
A. Ekspert od burgerów, co? Pokażę ci. A! O, panno Melciu, do mojego biura. To bliźniaczki. To nie moja wina. Szybko. Pa, pa. Ha. Twoje wąsy odpadają. A? Ha. Ech. Te bliźniaczki, żebraczki, te śmierdziele. Co one sobie wyobrażają? Ha. O, Melcia, co ty robisz? Tak. Nic mi nie jest. <laughs> Miło to słyszeć. Chodźmy, Krysiu. No już, chodź. Teraz. Przepraszam, Melciu. Ten ma dużo kalorii. Dziękuję. Lepiej biegnijmy, bo się spóźnimy. Aha. Melciu, idziesz czy nie? Idźcie, dogonię was. Do zobaczenia w klasie. Myślę, że zostaniemy przyjaciółkami. Nie wydaje mi się. Dziękuję. Pomocy! Ach. Uratuj nas! Pomocy! Ha? Ten jest dla was. Jest idealny.
Posprzątaj to w tej chwili. Nie możesz brudzić w bogatej szkole. Aha. Aha. Muszę się ich pozbyć i to teraz. Załatwię to. <laughs> Wkrótce nic po nich nie zostanie. Ble. Czuję się biedna. Muszę to od razu skończyć. No. No. I to tyle. Gotowe. Ale to nie byłam ja. Ona była cały czas ze mną. Widziałam to na własne oczy. Takie zachowanie jest nie do przyjęcia w naszej szkole. Przetrzyj oczy. Nie zrobiłabym czegoś takiego. Uspokój się. Uspokójmy się wszyscy. Wiesz co, panno Anielo? Zostaniesz wydalona za takie zachowanie. Skoro tak mówisz. Ale nie możesz. To moja siostra. Ona tego nie zrobiła. Panno Krysiu, przykro mi, ale sama to widziałaś. Tak? To ja też pójdę. Ha, au. Jak sobie życzysz, twój wybór. Mhm. Czekaj, Anielo. Musimy udowodnić, że to nie ty. Krysiu, niczego nie udowodnimy. W tej szkole chodzi o pieniądze, a my nie mamy żadnych. Nie martw się, wymyślimy coś. Co to? Nie myślałaś chyba, że zostanę tutaj bez ciebie. <laughs> Ha, zostałyście wydalone. Mam dzisiaj urodziny.
To większe święto niż urodziny.
Pamiętaj, nie ma tak świetnych świąt jak moje urodziny. Cóż, chwila. Nie zwracaj na nią uwagi. Cieszę się, że już więcej cię nie zobaczę. Chodźmy. Nie mamy nic więcej do roboty.
No to wynocha! Nie pasujecie tutaj!
Spokojnie.
O, super. Mówiłam, że się ich pozbędę.
To byłaś ty?
To byłaś ty?
Oczywiście, że tak, a niby kto inny. Czy to ty ustawiłaś to wszystko? Mogę wszystko wyjaśnić? O nie, prawie zmusiłaś mnie do wydalenia sióstr. Nie pasują tutaj.
Tak!
Każ im się wynosić!
To wy się stąd wyniesiecie, do mojego biura, zanim was wydalę.
Ha, ha, ha. Pomożecie mi, prawda?
Cześć!
Tak?
Tak, zaraz będę, zaraz przyjdę.
Mamo, tak.
Ha, ha, ha. My ci pomożemy. Ale jak to? Przez nią prawie nas wyrzucili. <laughs> No dobrze, dobrze. Na serio chcecie to zrobić? Oczywiście. Chodźmy już. I przepraszam za to wszystko. Ja myliłam się. Jesteście bardzo miłe. Ty też. Trochę. <laughs> No to pora posprzątać.